Witajcie kochani w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj będzie piękny vlog. Spójrzcie tylko, mamy Fendta dziewięć trzy sześć. O tak, na testach. Przyjechał do nas wczoraj i od wczoraj sobie wieczorkiem już, już coś tam nim działam. Właśnie się y, opuszczają koła, znaczy powietrze się spuszcza z kół. Tak więc sobie wyszłam, żeby wam właśnie nagrać, a chodźmy do kabiny. O tak. Jest prawie, prawie nowy, ma, ma ze sto trzydzieści, sto trzydzieści pięć godzin. I tak, o proszę, na łanie, wszystko pięknie się prezentuje. O, już można jechać, już się powietrze yy, spompowało z kół. Było na drogowym mam jeden cztery ustawione, a na polowe jeden z tyłu bara, a z przodu jeden dwa. No, tak więc dobra. Zaczynamy, zaczynamy przygodę. Dobra, jesteśmy już sobie w środku. No, ciągnik na pewno wymarzony trochę, bo, bo jednak nie spodziewałam się, że, że będzie aż tak, aż tak dobrze. Gdzieś tam byłam przekonana, gdzieś tam już trochę jeździłam tymi właśnie dziewięćsetami i, i gdzieś tam sobie tak no, wyobrażałam, jak to będzie się jechało, ale jednak no jest, jest fenomen. Yy, bardzo, bardzo mi się podoba. Yy, ogólnie tutaj bałam się tego też całego, yy, całego łana, czekajcie, bo tu mamy taką dosyć glinę i patrzę, czemu się ciągnik zatrzymał, ale jest okej. Mamy tego całego łana tutaj, to wszystko i ogólnie no trochę się na początku tego wystraszyłam, nie powiem, że nie, znaczy to może wystraszyłam, to brzydkie słowo, ale tak no ciekawa byłam, czy sobie to na pewno szybko w miarę ogarnę i poradzę, e, ale w sumie, w sumie to nie miałam się czym przejmować, bo, e, bo gdzieś tam to naprawdę jest banalnie proste, te wszystkie obsługi, fajnie są e, trzy monitory e, i one właśnie pokazują nam praktycznie wszystko to samo, na tym, no, na tym nie możemy nic zmieniać, bo to jest tak naprawdę panel od ym, licznika, <laughs> ale aktualnie na nim mam nawigację włączoną, więc tutaj fajnie mogę sobie, jeżeli właśnie jestem na polu i niepotrzebne mi są zegary, yy, to sobie gdzieś to wszystko tam zmieniam, nie? A jeżeli będą potrzebne mi zegary na typ drogowy, to sobie zmieniam i, i normalnie to jest, mówię wam, luks, bo tak naprawdę nie muszę patrzeć gdzieś tutaj, tu, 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 tylko no, tylko tutaj, nie? I gdzieś sobie tam patrzę, jak już w linię wjechać czy coś, to widzę na komputerze i, i tak naprawdę nie muszę oczu ściągać na inną stronę, tylko jest w zasięgu wzroku. No, tak więc to jest normalnie super. E, też byłam w szoku. O, tutaj mamy ostrą ziemię. E, tutaj też e, byłam w szoku pod względem VarioGripa. W ogóle myślałam, że to jest tylko dla ludzi, którzy mają gdzieś tam bardzo, e, bardzo takie e, pola z ziemią, e, tylko ciężką, albo no gdzieś jakieś potężne góry, to tamto i, i tak naprawdę reszta jest niepotrzebna. E, tak jak u nas jest w miarę płasko, nie jest tak e, z tą ziemią najgorzej, e, ale powiem Wam właśnie, byłam wczoraj wieczorem na polu, e, na którym było na początku tak w miarę okej i, i te pole gdzieś tam, e, gdzieś tam nie było jakieś takie złe, ale potem zaczął ta się taki dołek, no i w tym dołku wiadomo, już cięższa ziemia była e, i e, zobaczyłam właśnie, że poślizg kół gdzieś tam wchodził już na piętnaście procent, nie? I właśnie czuć było, czuć było, że on się tak no już ślizga, no nie, no nie powiedziałabym, że nie, ale no ślizgał się już po prostu, nie? No i właśnie wtedy się zatrzymałam, włączyłam sobie, żeby gdzieś tam spuściło te powietrze tym VarioGripem. Ojejku, to nie to. Gdzieś tam, o tutaj mamy, żeby to gdzieś tam spuściło te powietrze. Z przodu na polowym mam jeden dwa bara, z tyłu jeden, a na transportowym jeden cztery chyba w kołach. No i sobie pod to spuściłam, poczekało się tam ze trzy minuty, myślę, coś takiego. No, trochę trzeba poczekać, nie powiem, że nie, ale poczekałam chwilkę e, i załączyłam to sobie i powiem Wam, że normalnie byłam w takim szoku, bo gdzieś tam wjechałam znowu w kolejny, w kolejny rządek, w kolejną ścieżkę, gdzie no wiadomo, było widać, że ziemia jest no taka sama, tak jak wtedy było, nie? No i z piętnastu procent poślizgu było tylko trzy cztery procent. I ten ciągnik normalnie szedł, kopiował teren, protektor, no mówię Wam, widać, że koła są, no mają nis- niskie ciśnienie w oponach, co jest, bo to widać no już, już taki flak. <laughs> Ale no normalnie byłam w takim szoku i mówię, no nie, no nie wierzę, nie? Zawsze myślałam, że gdzieś to tam jest taki bardziej zbędny gadżet, że tam tylko gdzieś do dosiania czy to coś tam, jakoś tak, no wiecie, nie, nie przykuwałam nigdy do tego uwagi, nie? A tu normalnie ja jak to zobaczyłam, to byłam w totalnym szoku i naprawdę, naprawdę to jest totalny sztos. Te VarioGrip. Myślę, że jakbym na przykład gdzieś tam, gdzieś tam byłby wybór czy coś, to na pewno bym, bym z tego skorzystała. Do tego co? A, no to teraz powiedzmy, jak już było tak super ekstra, to teraz powiem tylko, że na minusie jest to, że no kupujesz ciągnik, no ten ciągnik oczywiście nie kupiliśmy, dostaliśmy od e, Raiffeisen na testy, przywieźli nam go, tak więc bardzo dziękujemy, bardzo dziękuję, że go przywieźliście do mnie, bo normalnie jest super. I super jest właśnie to fajnie, że, że sobie gdzieś tam możemy na tych naszych polach pojeździć, zobaczyć, jak się nasze ciągniki zachowują, bo wiemy to, gdzie się właśnie ten ciągnik odnajduje z tym Z naszą maszyną Synchro. Synchro robię na około dwudziestu centymetrów. E, robię aktualnie e, kukurydzę na ziarno. E, kukurydza na ziarno była tutaj właśnie koszona jakieś dwa tygodnie temu i teraz po prostu na, e, na zimę to e, przemieszam, żeby te resztki pożniwne już zaczęły tam sobie próchnieć e, i, i potem na wiosnę pewnie jakiś, e, nie wiem co, bo jeszcze tu dużo planów jest, ale <laughs> czy jakiś obornik, czy po prostu na głęboko e, już będzie można nim robić i będzie na pewno ta ziemia dużo, dużo lepsza. E, no, ale co z takich właśnie, no jednego minusika, już jednego, no nie powiem, że, że jest super, ale wczoraj wieczorem właśnie jak tam sobie gdzieś tam wsiadłam do niego, no to miałam tam mało baterii już w telefonie, nie? No i ogólnie wzięłam sobie kabelek, no okej, wiadomo, tam indukcji się nie spodziewałam w tym ciągniku, bo to wiadomo, to ciągnik, ale gdzieś tam spodziewałam się tego, że no będzie wejście na U S B, nie? Ja wzięłam tylko właśnie końcówkę od kabelka, nie brałam całego, całej zapalniczki, a tutaj, ojejku, źle wjechałam, a tutaj ja znalazłam tylko wejście na zapalniczkę i ja mówię, o nie! I właśnie jedyne jeszcze, gdzie, gdzie się ratuje, to jest tutaj, yy, to jest chyba wejście, żeby podpiąć jakiś komputer od serwisu albo coś, a ja po prostu z tego korzystam. Yy, ale no, co mogę wam powiedzieć, no to słabo ładuje, jest, ma mało, mało prądu, yy, gdzie nawet tam w naszej, yy, w naszej ósemeczce, yy, to tam gdzieś to... No tam, no już jest, są dwa wejścia i to szybko ładujące i w ogóle tak, więc no myślę, że tutaj no jest klapa. No, kupujesz ciągnik za, za tyle, za tyle pieniędzy, no to gdzieś tam już, no to powinno być. Tym bardziej, że mam lodówkę, lodówkę, gdzie bym pomieściła, nie wiem, jakąś zgrzewkę wody czy czegoś, no lodówka jest naprawdę przepotężna. W ogóle całe wyposażenie tego ciągnika jest e, dosyć bogate. Fajnie, bo można to sobie e, tak jakby zobaczyć, e, jak to, jak to właśnie jest, e, a nie tylko zawsze, jak, znaczy może nie zawsze, ale często jest tak, że dają ludzie, e, nie ludzie, tylko e, serwisy dają w biedzie wersji, nie? Czy coś. A tu jest naprawdę fajnie, bo mamy i e, już mamy nawigację na R T K, do tego mamy zawracanie, do tego mamy właśnie, że on może się sam podnosić, opuszczać, e, do tego mamy też e, dwa i pół, e, dwie i pół tony z przodu, po tonie z, e, w kołach, obciążenia. E, ten ciągnik normalnie, no on, on nie jedzie, on płynie. Ja tak uwielbiam Fendt za to, gdzieś tam zawsze były moim zdaniem pionierami w, e, w tym, w tym komforcie jazdy, ale no to jest totalny dla mnie, no E, sztos, jak już nie mówiłam. E, kilka razy. No, ale no to to jest naprawdę, no jak nim jadę po dziurach czy coś, to każda dziurka, w ogóle ja jadę sobie jak panisko, w ogóle on jedzie sześćdziesiąt sześć na godzinę, to już jest odlot. U nas właśnie e, jeździ, e, jeździ tylko dziewiątka, e, sześćdziesiąt, a, a tutaj on właśnie leci, to nawet nie czujesz, lecisz jak, jak e, panisko. Czekajcie, bo nie wiem, czy włączyłam właśnie, nie, nie włączyłam, czekajcie, bo się pogubiłam, nie widzę, wiecie, o, teraz włączyłam. Teraz powinno być ok, czekaj, tak. I tak, o, jest ok, dobra, przepraszam, to mój błąd, bo wyłączyłam e, sobie tempomacik. Ja tu mam tempomacik jedyneczkę ustawiony na dziesięć na godzinę i on sobie jedzie, tyle, nie? E, no i, i co ja jeszcze mogłam? A, no i o tym właśnie, że też jestem tego świadoma, że gdzieś tam te e, cztery i pół tony obciążenia dodatkowego na pewno gdzieś tam e, pomagają temu komfortowi, ale ale aczkolwiek wiecie co, normalnie dla mnie to jest o, elegancko, to jest miód na moje serce. No, czego bym jeszcze mogła powiedzieć? E, mogłam powiedzieć, że dla ciekawostki, dla ludzi ciekawych, e, spalił mi wczoraj e, piętnaście litrów na hektar. E, no, przy takiej ziemi, powiem wam, no jest trochę mokra, jest trochę taka, no, że ziemia nie jest jakaś glinowata, ciężka, chociaż miejscami, no tam różnie, różnie z tym bywa, aczkolwiek no jest trochę ciężko, no bo dwadzieścia centymetrów to tamto, ciągnik ma trzysta sześćdziesiąt koni, tak więc nie jest źle. A teraz tutaj mam właśnie trochę cięższą ziemię, więcej gliny takiej bardziej, bo gdzieś tam też przystaje, to już patrzę, że szesnaście dziewięć, tam do siedemnastu, do siedemnastu wchodzi, ale wyżej jeszcze nie widziałam, żeby wszedł. Gdzieś tutaj właśnie te pole jest takie dosyć cięższe. Co z takich rzeczy, o, tu mamy glinę właśnie. No niestety tutaj w tej glinie to tu jest mokro, tam woda stoi, tutaj w tej glinie to ja się nie dziwię, bo tutaj też i, i co roku mam problem, więc, więc gdzieś tam nie chcę go usprawiedliwiać, ale po prostu jest tam taki mokry kawałek, drenaże były robione i po prostu ta ziemia, glina jest, wyszła po prostu na wierzch. Ale co z takich rzeczy, co mnie przestraszyło, ja normalnie prawie myślałam, że na zawał zejdę, to to, że po prostu włączył się wentylator wsteczny w tam przy silniku, żeby po prostu w drugą stronie, stronę wygonić cały syf, który się przyczepił do maski. Super opcja, bo tutaj na przykład jak robię, to te resztki pożniwne po kombajnie gdzieś tam koła je podnoszą i no i wiadomo się przyczepiają do tej maski, bo jednak wciąga powietrze. I jak on dmuchnął tym, jak mnie przestraszył, ojejku, jak mnie przestraszył, to myślałam, że normalnie no... O, to była chwila grozy, ale bardzo też na plus y, za to właśnie, za ten wentylator wsteczny. Y, gdzieś tam trochę go brakuje właśnie w tej, w tej ósemce. W sumie może, może i można było domówić, ale nie wiem w sumie, y, nie wiem jakie były specyfikacje.
Na, na ósemkę, ale e, to na pewno mm, było, to na pewno było super, super. Znaczy jest super, bo naprawdę, ale się wystraszyłam jak nie wiem. Dobra, z kolejnych rzeczy, co takie można powiedzieć, co bym mogła powiedzieć, to to chyba, że, e, że już zrobiłam cztery hektary. Że, że nie chcę się z niego wysiadać. <laughs> Nie, no nie wiem, co bym mogła wam jeszcze powiedzieć w sumie. Ojej, poczekajcie. E, to, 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 że właśnie, że jest ogólnie fajna maszyna, no jest taka w sumie trochę maszyna marzeń moja, e, gdzieś tam taka malutka może, e, kiedyś tam właśnie zawsze, zawsze się te całe życie fendzik, fendzik i tak no zostało troszeczkę, no nie powiem, że nie, tam e, trochę się, trochę się go tam e, chce, aczkolwiek rozumiem właśnie to, że jest on dosyć potężnie drogi, więc, więc to takie jest, no fajnie sobie nim porobić, pojeździć, zobaczyć na naszych polach i w ogóle jestem bardzo zadowolona. Jest to mój dzisiaj szczęśliwy dzień i po prostu jakby się ktoś pytał, jakby się ktoś śmiał, żaden alarm się jeszcze nie zapalił, tak więc yy, proszę nie mówić do mnie tam coś, pisać w komentarzach, że e, Fendt to tylko błędy, bo nie ma żadnego. To jest super maszyna. Ja to czuję, że to jest naprawdę ciągnik marzeń. Ciągnik marzeń, aczkolwiek tylko jedno mnie martwi i w sumie to każdy, znaczy każdy, może nie każdy, ale tam kto tam rozmawiałam z kimś na temat właśnie Fendtów bliżej czy coś, to e, dużo zjada AdBlue i mogę wam powiedzieć, że AdBlue zjada bardzo dużo, bo już pół baku zjadł, czyli tak jakby no y, bak paliwa na bak AdBlue? Nie wiem, no w Deutschu to mam trzy baki paliwa na jeden e, bak AdBlue, nie? A tutaj jest chyba jeden bak AdBlue, jeden bak paliwa, więc no wydaje mi się, że tutaj e, gdzieś e, oszczędność AdBlue poszła bokiem, <laughs> bo no to jest takie <laughs> ale no cóż. E, bywa i tak, jest ciągnik, jest spalanie, jest duża maszyna się robi, no. No i cóż, i to w sumie byłoby na tyle. Yy, dziękuję za oglądanie yy, i jeszcze raz również chciałam bardzo właśnie podziękować firmie Raiffeisen za, za przyprowadzenie go do nas na plac <laughs> i, i że możliwość przetestowania naprawdę jest, yy, jest super. Dziękuję. Do zobaczenia w kolejnych vlogach. Pa!